Cześć, tu podcast Ogarnij emocje i relacje. Ja nazywam się Natalia i poprowadzę dla Was dzisiaj obiecaną bonusową praktykę uważności. To coś dla tych z Was, którzy nie możecie praktykować z różnych przyczyn z nami podczas słuchania podcastu oraz dla tych, którzy chcą trochę więcej przestrzeni w sobie dla uważności, którzy chcą praktykować więcej, do czego oczywiście serdecznie, serdecznie razem z Magdą zachęcamy. Dzisiejsza uważność będzie nas wprowadzać w temat, który podejmiemy we wtorek razem z Magdą, temat mądrego umysłu. Więc nie tylko praktykujcie razem ze mną <laughs> za chwilę, ale postarajcie się też zapamiętać wszelkie doświadczenia i wyobrażenia i wróćcie do nich. Wróćcie do nich we wtorek, kiedy będziemy rozmawiać o mądrym umyśle. Okej, ale teraz usiądźcie już sobie wygodnie, przyjmijcie jak najbardziej komfortową pozycję i standardowo i tradycyjnie za moment usłyszycie dźwięk dzwonka i kiedy ten dzwonek zadzwoni, skupcie się na początku wyłącznie na swoim oddechu, a ja was będę potem prowadzić. Na razie po prostu oddychaj. Upewnij się, że jest ci przyjemnie i komfortowo. To nie musi być jakiś bardzo pogłębiony oddech. Niech sprawia ci przyjemność. Zwróć uwagę na to, jak powietrze wchodzi do płuc i jak wydostaje się na zewnątrz. A teraz wyobraź sobie, że jesteś nad jeziorem w ciepły, słoneczny dzień. To duże, piękne i przejrzyste jezioro. Jego woda jest błękitna, ale aż przeźroczysta. Zdaje się, że widać doskonale wszystko to, co jest na dnie. A teraz wyobraź sobie, że ty sam, ty sama jesteś małym kamyczkiem, odłamkiem wielu kamieni, które otaczają jezioro.
Teraz wyobraź sobie, że zostałeś delikatnie rzucony do jeziora, na sam jego środek. Przebijasz się przez jego chłodną, jasną taflę i zaczynasz bardzo powoli opadać na dno. Zobacz wszystko, co cię otacza podczas tego delikatnego, bardzo spokojnego opadania. Coraz bardziej zagłębiasz się w chłodnej, czystej, błękitnej wodzie. Może zauważasz jakieś rybki? Może dotarłeś już do momentu, dotarłaś, gdzie pojawiają się jakieś podwodne rośliny. Za moment osiądziesz na jasnym, piaszczystym dnie jeziora, na samym jego środku. Po prostu wpatruj się w to, co jest w pobliżu. Rozejrzyj się. Jesteś w jasnej, przejrzystej, przyjemnie chłodnej wodzie, na piaszczystym dnie. A wokół ciebie są rośliny, może jakieś przyjazne podwodne zwierzęta. Po prostu je obserwuj i oddychaj. Za moment usłyszysz dźwięk dzwonka. Kiedy będziesz gotowy i gotowa, otwórz oczy i wróć z powrotem, ale starając się zachować świadomość tego jasnego, centralnego, przyjemnego miejsca, które jest w tobie.
Mam nadzieję, że udało Wam się przenieść <laughs> w miejsce i że było to miejsce piękne, to miejsce gdzieś w środku Was. Pamiętajcie, że te wyobrażenia mogą na początku wydawać się trochę trudne. To może być jakieś wyzwanie dla wielu z Was, żeby zwizualizować sobie takie jezioro, żeby wyobrazić sobie to, co tam się może w środku dziać. Czasami mogą się pojawić zamiast pięknych rybek jakieś niekoniecznie przyjemne morskie stwory, ale nie przejmujcie się tym. Praktyka uważności polega na tym, żeby praktykować coraz więcej i coraz więcej. Uczymy nasz mózg tego, żeby potrafił wejść w stan relaksu i komfortu. Więc jeżeli potrzebujecie, to odtwarzajcie sobie to nagranie tak często, jak tylko będzie to Wam potrzebne. A ja już teraz zapraszam Was na wtorek, standardowo o godzinie 11 premiera kolejnego odcinka podcastu Ogarnij emocje i relacje i tam będziemy mówić więcej o tym przyjemnym, centralnym, jasnym miejscu w środku nas. To jest oczywiście metafora o mądrym umyśle. Do usłyszenia.